Witam Was wszystkich bardzo serdecznie i tutaj dochodzimy teraz do momentu, gdzie hodlerzy, którzy kupili na ATH, blisko ATH, dawno temu mogą świętować. Nie no, żartuję oczywiście, ale generalnie no, kto tam zbierał górę wtedy, no to teraz dopiero wychodzi naprzód. No ale to śmieszkowanie już z Eternita się skończyło, bo przecież wszyscy darliśmy z niego łacha, gdy był na tym poziomie. Ja darłem łacha, było fajnie, było śmiesznie, było zabawnie, ale jednak role się odwróciły. I kto się śmieje teraz? Teraz się śmieje Eternit. I Eternit, który idzie sobie fantastycznie, który sobie tutaj kroczy swoją wielką drogą ku chwale Vitalika, ku chwale przedsiębiorstw, które skupują to. No i właśnie, i teraz porozmawiamy sobie dzisiaj o czymś takim jak trend, który mamy, no bo trend jest jeden po prostu. Wall Street skupuje różne rzeczy. Skupowali Bitcoina i Bitcoin zrobił swoje. Bitcoin zrobił pompę, było MicroStrategy, był Saylor, którzy to pompowali i jeszcze kilka innych spółek, ale głównie on. No i na tym po prostu wszystko się zamykało i szli w górę. Eternit teraz ma swoje 5 minut, też jest zmiana narracji. Jest Finance, Future of Finance, pojawiły nam się legislacje Trumpa, czy to o stablecoinach, czy to o tokenizacjach, czy to też o skupie przez fundusze emerytalne krypto, no i to po prostu będzie nam pompować. I kwestia jest taka, że czy jest sens się bić z koniem i nie łapać tego trendu eternitowego, Wall Streetowego, a zamiast tego siedzieć w innych altach? No i teraz to może brzmieć trochę groteskowo z moich ust, który no, w altach siedział po kule jakiś czas temu, kiedyś, ale na błędach trzeba się uczyć, trzeba <laughs> patrzeć to, co rynek daje i wygląda na to, że trend i trade ETH, the ticker is ETH, jest po prostu w tej chwili najlepszy i może najwięcej zapewnić. Bo zobaczcie chociażby teraz, jak te ceny się układają, gdy mamy jakieś małe słabości. Tutaj Bitcoin wczoraj podskoczył, brzydka świeca, cofnął się z powrotem, Eternit siedzi, bam, cały czas skupują i skupują jak mocno, no po kule same. Miliard wleciał tutaj z 11 August, czyli 11 sierpnia, wcześniej 500 milionów, 200, a i 35 i 73 się znajdzie, proszę pana. Także leci to wszystko mocno. A jak spojrzymy na Strategic Treasury, no to tutaj w ogóle też jest naprawdę grubo, bo tak, Bitmine, BMNR już mają tutaj 1,2 miliona Eternita. SharpLink idzie po milion, już ma 598 tysięcy Eternita, więc to idzie po prostu jak głupie. I te spółki skupują mocno. Widzimy tutaj wykresik, jak one budują się, te wszystkie skarbce. No i widzimy tutaj, czy same ETF-y, które zbierają to bardzo mocno. Pyk. Powoli trochę to ładuje się, ta strona jest jakaś taka. A tutaj proszę, kolejne zakupy wlatują i wlatują już zakupy nie tylko od tych jednych, dwóch firm, ale zaraz pojawiają się informacje takie, że tu jakiś FG Nexus skupuje też, kupił za 200 milionów. Tutaj mamy informację, że Peter Thiel, chyba tak się czyta, też 7,5% pozycji w ETH Zilla. On też PayPal tworzył, on jest jeden z takich ciekawych gości technologicznych, wizjonerów, którzy też komentują dużo AI, jak wejdziecie na Alexa Friedmana, jakieś podcasty Joe Rogana, tam można go obejrzeć. Tak więc to wszystko tutaj jest i ten Eternit jest pchany, bo generalnie chyba sytuacja wygląda w ten sposób. Believe in something, tak jak Murad mówił, i to believe in something musi być, żeby było pompa na portfelu. I jeśli nie ma tego believe in something, no to widzimy tweety, które ktoś szkaluje, ktoś widzi jakiś inny trend, no to wtedy myślimy, ok, nie zbieram dipów, czy sprzedaję, czy zaraz mi się pojawia wizja końca hossy. A mamy jakieś przekonanie, że coś może nastąpić, no to wtedy po prostu hodlujemy jak najmniej szumu i trzymamy się tego, co trzeba. No i wygląda na to, że ten trade tego Eternita jest teraz najbardziej właściwy, niby wysoko, 4300, ale biorąc pod uwagę wszystkie teraz, które mamy newsy, legislację, tokenizacja na tym i to, jak mocno oni skupują te spółki tego Eternita, no to tutaj może być zdecydowanie wyżej. Targety już nie powiadają, przepraszam, już pokazują się całkiem <laughs> pokaźne, także jest ten balonik pompowany. Mamy tutaj na przykład ten Ivan on Tech, jeden z głównych youtuberów, już mówi, że jak dojdziemy do takiego market capu totala, no to będzie price tutaj 20 tysięcy, bardziej powiedzmy jak ocenia się około 10 tych bilionów, to jest bilionów już chyba tak, bo tam wiecie, te amerykańskie nazwy są trochę inne. W każdym razie, no to będzie gdzieś tam realniejsza cena 16 tysięcy w szczycie. Minimum socjalne wszyscy zapowiadali 10 tysięcy. Pan Cohen, Benjamin Cohen, on widzi gdzieś koło 7-8 tysięcy. Jak będzie cena tutaj na poziomie około, moi drodzy, 8, 8,5 tysiąca, to wtedy będziemy mieli to aktywo, które będzie miało kapitalizację biliona, więc może też takie poziomy są duże. W każdym razie chcę Wam pokazać, jak to się wszystko zmieniło, jak trendy się odwróciły, jak te skarbce i Wall Street zaczęło ładować się, przeprosiło się z Eternitem i po prostu ten trade wydaje się całkiem dobry, bo jak spojrzymy sobie na alty w stosunku do Eternita, wejdziemy sobie tygodniowy, no to zobaczymy, że no dostają po dupie. Wczorajsze jakieś cofki małe, alty dostają mocno po dupie, więc czy jest sens teraz trzymać się w altach, jak można wycisnąć na dużym size całkiem coś dobrego z Eternita, no to to już musicie sobie sami na to wszystko odpowiedzieć. A też jeszcze Benjamin Cohen mówi, że czas na alty przyjdzie dopiero wtedy, kiedy one zejdą do tego swego domu. Tak jak Eternit zeszedł do tego swego domu, to co on mówił, czyli mamy tu stosunek ETH BTC, czyli musiało tutaj aż zaliczyć te dołki, no i wtedy zaczęło odbijać. Tak, tutaj musi to samo nastąpić z altami i wtedy będzie dopiero wizja jakiegoś czegoś większego. Więc on mówi, że september, czyli wrzesień, jakiś pullback i może gdzieś tam niżej zjdziemy, odwiedzimy te rejony i wtedy razem z ceną może pojawić się jakaś narracja, która zacznie to pompować. Więc No właśnie to jest to, czy jest sens teraz mieć jakieś tam alty, gdy Eternit może dać Ci tam powiedzmy razy dwa na dużym kapitale. Ale też mogą pojawić się głosy, ok, jesteśmy z altami w momencie takim, gdzie Eternit był bardzo nisko, gdzie był znienawidzony, gdzie był za 1600 dolców. No ale jak widzicie, no te alty nie zrobiły cudów, wielkiego alt sezonu nie było przez cały czas. Więc czy teraz trzeba znowu czekać na ten mistyczny alt season, czy lepiej sobie łapać trend z Eternita? I też jak wejdziemy sobie na przykład na taką stronkę jak CryptoRank i tutaj możemy sobie ustawić swój jakiś czas i zobaczyć, jaki performance coinów. Zrobiłem tutaj aż top 500 z market capu. Zrobiłem custom period, czyli tu macie od dołków 7 kwietnia. I jak przeskrolujemy sobie, to jest tutaj jakieś kabale, które wypchały aura, są jakieś memcoiny, są czasem, no głównie memcoiny, jakiś legitny syrup, albo też hype. A jak zejdziemy sobie niżej, pamiętajcie, to jest aż 500 tokenów i tutaj około 40 miejsca jest Eternit, czyli performance lepszy niż 460 tokenów z tego top 500 market capu. Więc to jest wynik ogromnie dobry, ogromnie dobry i tutaj siedzimy z obsranymi gaciami i mamy jakieś projekty, które nie wiadomo, co zrobią. Może zaczną robić swoje skarbce i wtedy pójdzie to do góry, ale Eternit wydaje się tutaj no, ciekawym. I oczywiście tutaj <laughs> mądrze jest o tym mówić, jak cena poszła do góry, jak poszła już aż tyle od samych dołków, bo zobaczymy sobie, no to jest 2x, 3x zrobione na tym wszystkim, ale no, potencjał wygląda na to, że jest jeszcze większy, że można dolecieć, może gdzieś tam odbiją się ATH, zatrzymają jakieś korekty, może Q4 dopiero gdzieś. Jednak ten trade ETH jest całkiem przyjemny. No i to jest to, że szukamy nie wiadomo czego, nie wiadomo gdzie, a czasem te duże tokeny nam dadzą całkiem fajny wynik, bo też jak spojrzymy sobie wcześniej, czy to co Solana robiła, czy jak BNB wygląda, no to tu też są bardzo dobre, bardzo dobre performance'y, które szły ładnie i tu proszę, jest prawie ATH na BNB i tutaj w fajny sposób można naprawdę sporo sobie przytulić. Więc ten performance całkiem niezły, a do tego jeszcze cały czas mamy te spółki strategiczne i one będą skupować dalej. Tutaj mamy bardzo fajną tabelkę zrobioną przez tego jegomościa i widzimy tutaj przede wszystkim MNAV, czyli to jest to, co najważniejsze. Przy jedynce, no to znaczy, że ich kapitalizacja jest równa temu, co mają w skarbcu ETH. SB wygląda ciekawie, no Game ten mniejszy, on ma mały obrót dzienny, także mała spółka taka popularna, ale BMNR, tam Tommy Lee, który nagania mocno, mają 2,0 i nawet jeśli wejdziemy sobie dokładniej, policzymy i to, ile jeszcze mogą zakupić, czyli jaki mają ten dry powder, No to wygląda na to, że jeśli by zakupili za te ceny, przepraszam, nie za te ceny, tylko za to, co posiadają w swoich skarbcach i jeszcze do kupienia gotówki, no to mamy 1,9 ten MNAV. Tutaj SB się pojawia lepiej. Oni ostatnio teraz zebrali znów 600 milionów po to, żeby dalej skupować. Zaraz spojrzymy sobie. 400 milionów, przepraszam, ale rozwadniają akcje, więc to też jest takie trochę niebezpieczne, jednak all about NAV, MNAV. I nawet jak skupią za to wszystko, no to wychodzi nam 1,1 i wygląda ciekawie. A tutaj jeszcze wyciągać wnioski z tej tabelki tak na szybko w skrócie, to BTCS wygląda dobrze pod względem tymi statystykami, tymi właśnie liczbami. I ten MNAV jest całkiem niezły. Niektóre mamy małe spółki, małą trakcję zdobywają. No tutaj na pewno ten Tommy Lee i ten Lubin, oni są takimi twarzami jak Saylor dla BTC, tak oni są dla Eternita i no hype może być i oni mogą całkiem performować, ale jest tutaj dosyć duże niebezpieczeństwo. Ten SB-cik wygląda ciekawiej, no ale to oczywiście rozwadnianie akcji jakby nas nie rozpieszcza. Więc skupują kolejne spółki, legislację Trumpa. Pytanie też jeszcze jedno, co się pojawi w momencie, gdy Bitcoin, powiedzmy, będzie performował bokiem, tak jak widzimy tutaj, Eternit będzie szedł bardziej w górę i czy nie pojawi się tutaj jakiś trend tego, że będą ludzie sprzedawać na przykład Bitcoina, te retail powiedzmy ETF-owy, żeby kupować Eternita, bo jeszcze można coś podjechać, bo wiadomo, że chciwość jest niemożliwa na rynku i też te spółki, czy tutaj chociażby SB-cik, czy mamy BMNR, czy może MicroStrategy będzie sprzedawane po to, żeby kupić te spółki, żeby polecieć z chciwością jeszcze dalej. A z kolei, że sprzedawanie ETF-ów, powiedzmy Bitcoina, żeby kupić Eternita, nie zrobi nam jakiegoś tutaj psikusa, no bo wtedy będzie cena Bitcoina spadać i może pociągnąć za sobą resztę rynku. Więc sytuacja jest naprawdę bardzo ciekawa i no, wygląda na to. Przede wszystkim tutaj mamy od tej pory performance, czyli to mamy właśnie ten period kilku miesięcy. Czy weźmiemy sobie nawet 30 dni, przeszmuglujemy i tutaj jest trochę tokenów, które ciekawie wygląda. ENA wygląda jako największy beta play na tego Eternita, także ich ta stablecoin poszedł bardzo wysoko w kapitalizacji i sama cena odzwierciedla, ale oczywiście ich też wykres, no oni odbijają się też od grubego dna. I tutaj znów lecimy sobie w dół, zobaczyć, jest Eternit. Eternit, który znowu jest około 40 miejsca, 100 500 w ostatnie 30 dni, w ostatnie 3 miesiące też tutaj Ether wygląda bardzo dobrze i będzie wysoko. Tak jak widzicie, nadal około 40 gdzieś tam miejsca, więc szukamy, gonimy, patrzymy w różne miejsca, żeby zarobić jeszcze więcej, a okazuje się, że ta średnia krajowa, jak to Paul czasem mówił, jest do wyciągnięcia z dużych tokenów, a jeśli ktoś jeszcze chce się zabawić na jakiejś dźwigni, razy 2, 3, 4, no to w ogóle może coś ciekawego z tego wyciągnąć. Więc kwestia uwierzyć w to, czy uwierzycie, że skarbce będą kupować Że to, że Trump trzyma bardzo dużo Eternita, też może być pompowane, że jakaś tokenizacja, która nadejdzie, może nawet w długim dystansie coś zrobić i fajny moment z tym Eternitem i wielu gdzieś tam mówi, patrzy, obserwuje, że to jest moment 2017 dla Eternita, gdzie zrobił naprawdę bardzo duży, duży skok i teraz znów ten skok będzie widziany i te waluacje są już po 20 tysięcy, po 16 tysięcy, ten to Militor w ogóle szczapy rzuca, że 60 tysięcy zaraz będzie, najlepiej tak Bitcoina przeskoczy i w ogóle już będzie szał okrutny. Gdzieś prawda będzie po środku, to minimum socjalne jest w zasięgu 10 tysięcy, z tego co się wydaje, z tego co widzimy, co napływają informacje. Oczywiście po drodze będzie bujać, będzie próbować nas wytrzepać z tego rynku, ale to już kwestia, co wy z tym zrobicie. Tak więc performance mówi, Eternit jest królem, bo na razie mieliśmy narrację memy albo jakieś tokenizacje RWA. No i stablecoiny. No a tokenizacja i stablecoiny przekłada nam się na dobry wynik Eternita, który teraz już jest lubiany i kochany i mają tego swego Michaela Saylora, który tłumaczył, jak działa Bitcoin, tak teraz mają tego Tomiego Lee, mogą zadzwonić, Wall Street, zapytać, co tam się dzieje, no i naganiać na tego ETH. Więc believe in something, krótko mówiąc, i dzięki za uwagę i na razie.